Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Zachariasz, ojciec Jana, został napełniony Duchem Świętym i zaczął prorokować, mówiąc: Błogosławiony Pan Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył ojcu naszemu Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani służyć Mu będziemy bez trwogi w pobożności i sprawiedliwości przed Nim po wszystkie dni nasze. A Ty, dziecię, zwać się będziesz prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować Mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów. Dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Oto słowo Pańskie. Kochani, dzień wigilijny jakoś już od samego rana zabiera nas do wieczerzy, gdy wzejdzie pierwsza gwiazdka, a potem pasterki, gotowanie, kończenie porządków, prezenty, myśli o najbliższych, a w tym radość albo trud, czy nasza samotność. To tak ważna część przeżywania tych chwil. I choć wiemy, że to maleńka dziecina, przychodzący Bóg człowiek, centrum każdej stajenki jest najważniejszy, to jednak nieraz czujemy, że On, Bóg, i tak sobie poradzi. Ale co z nami w tym wyjątkowym dniu, w te święta? Może się tylko urobimy czy nabiegamy, a w sercu pozostanie jakoś pustka i samotność, bo sami wiemy, że nie wszystko poszło w życiu po naszej myśli, a i czasu nie da się zatrzymać.
Ale kochani, właśnie dlatego Bóg przychodzi, bo to nie my Go mamy uratować, wybawić z tego zimna i ubóstwa stajenki, ale to On jest naszym Zbawcą z naszego pogubienia i ubóstwa w kochaniu, w przebaczaniu, bliskości. Boże Narodzenie tylko Bóg może nam uratować i sprawić, że i dla tych z nas najszczęśliwszych i najbardziej poranionych zabłyśnie gwiazda nadziei, gdzie Boża miłość dotknie nas swym życiem. Tego ani karp, ani kapusta z grochem nie zrobią dla nas, choćby były najsmaczniejsze, i ani błyszcząca choinka z prezentami pod nią nie zastąpi nam miłości, nie naprawi naszych błędów i nie da nam spokoju sumienia. Tylko On. A te ostatnie chwile, godziny przed świętowaniem mogą być i dla nas specjalnym czasem łaski i przygotowania na świętość, która do nas przychodzi w Jezusie Chrystusie. Wszyscy wiemy, jak ważne są te chwile przed wielkimi sprawami w naszym życiu, by je dobrze przeżyć, niczego nie zapomnieć, skoncentrować się, bo tu nic nie może nam uciec. Nawet takie zadanie jak wieczerza wigilijna, do której na ogół pani domu przygotowuje się przez wiele dni, a potem gotuje już ją od samego rana, to jednak wiemy, że same chwile, minuty przed jej podaniem wymagają od gospodyni, kucharki wielkiej uwagi, koncentracji i włożonego serca, by nic się nie pomyliło, nie przypaliło, by wszystko było ciepłe, pięknie podane, by każdy szczegół był dopracowany. Bo to dopiero czyni całe staranie się i pracę wartym tego wysiłku przygotowania, gdy każdy będzie na końcu zadowolony i najedzony. Ale ze wszystkim ważnym w życiu jest podobnie. Na przykład uczeń, student uczy się tak wiele miesięcy, lat, by dojść do końcowego egzaminu, który zadecyduje, czy to wszystko, co dawał z siebie przez lata, zaowocuje i przyniesie radość. I właśnie tuż przed tym egzaminem i na nim musi być skoncentrowany, by niczego nie zapomnieć, by nic nie przeoczyć. Tak też jest ze sprawami Bożymi.
W tak wielu momentach naszego życia, naszej wiary i dziś również wielkość naszych świąt zależeć będzie od tego, czy teraz, na minuty przed ich przyjściem, będziemy skoncentrowani na Bogu, czy na sobie. Czy będzie w nas pragnienie, aby prócz tej ofiarnej pracy włożonej w przygotowanie wszystkiego, były również chwile, gdy zostawimy wszystko i siądziemy sami przy Bogu na modlitwie i dziękczynieniu, w radości, że to właśnie On przychodzi i nic tego ani nam nie zastąpi, ani nie odbierze. Panie Jezu, jaki Ty jesteś bogaty i piękny w tym żłóbku, a ja przed nim taki mały, pogubiony, potrzebujący miłości, Twego przebaczenia, zbawienia. Jeżeli tacy zostaniemy przed Bogiem w Boże Narodzenie, to jesteśmy uratowani i obdarowani pokojem, nawet jakby przygniatały nas nasze ludzkie sprawy. Te ostatnie chwile przed świętowaniem są tak ważne, czy nie zapomnimy, co świętujemy, dlaczego i kto do nas ma przyjść. Może jeszcze jedno porównanie, które pokazuje nam znaczenie tych momentów przed wielkimi sprawami naszego życia, naszej wiary. Takie odniesienie do sportu, w którym nieraz możemy widzieć zawodników, zawodniczki, że na krótko przed startem chcą być sami, skoncentrowani. Często widzimy ich ze słuchawkami na uszach, które mają ich myśli całkowicie przygotować na właśnie moment wyścigu, meczu, na ten początek, który zadecyduje o tak wielu sprawach, jak się potem potoczą. Jeszcze nie widziałem sportowca, by w gronie rozbawionego towarzystwa, prosto po deserze, mówiąc o wszystkim innych, przyszedł na linię startu. A co to za różnica, powiemy, przecież jest wytrenowany, jest dobry. Oj, różnica jest taka, jak między zwycięzcą a przegranym. To tylko takie porównanie, ale pokazuje nam wyraźnie, że same trenowanie, sam mecz, bieg, konkurencja mogą być bezowocne, gdy na chwilę przed startem nie uwierzymy, że możemy wygrać, nie skoncentrujemy się i nie wzniesiemy w myślach na szczyt zwycięstwa.
I też nieraz podobnie jest w naszym czekaniu i przyjmowaniu Boga, by to z Nim zwyciężyć i wykorzystać wszystko, co On chce nam dać, ofiarować. Bo chociaż mamy wiarę, trenujemy, praktykujemy ją i już nieraz przeżywaliśmy ten czas świąt jako wielkie wydarzenie, to bez tych chwil uwagi, skoncentrowania się tuż przed wszystkim na tym, co najważniejsze, co Bóg nam przynosi, wiele pójdzie na marne, nie przyniesie owocu i skończy się wraz ze świętami. Dlatego Kościół w tradycji, liturgii, czytaniach na te ostatnie dni, godziny przed przyjściem Chrystusa daje nam ostatnie rady, przykład tych, którzy zwyciężyli, bo nie stracili Boga ani z oczu, ani z serca. A to Maryja, Józef, Elżbieta, Zachariasz, to prorocy, a przez dwa tysiące lat Kościół Święty, który w porę i nie w porę przypomina nam o tym, o przyjściu Chrystusa, daje nadzieję i mimo swoich grzechów wciąż pokazuje Boga i mówi: idźcie za Nim, bo to jest wasz Zbawca. Amen.